Jeszcze raz witamy Was wszystkich na terenie gminy Szemud, w stolicy gminy Szemud. Pozdrawiamy wszystkich tych, którzy tutaj przyszli, młodzież, jeszcze młodszych dzieciaków, ponieważ dzisiaj to jest historyczny dzień dla gminy Szemud. Myślę, że za 10, za 20, może i nawet starsi, za 50, młodsi, przepraszam, za 50 lat będą ten dzień wspominać, że tutaj byli na uroczystości oddania nowego budynku dla Straży Ochotniczej z OSP Szemud.
Obowiązków strażaka w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy Szemud. Dziękujemy za wysoko cenioną, pełną poświęcenia służbę społeczną w ratowaniu życia, zdrowia i mienia ludzkiego oraz za długoletnią współpracę na rzecz zwiększania bezpieczeństwa mieszkańców gminy Szemud.
Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy Państwa pozdrowić i pogratulować. W Dniu Strażaka w sposób szczególny dziękujemy Wam, drodzy strażacy, zawodowi i ochotniczy, za to, co robicie dla lokalnej społeczności, za to, że zawsze można na Was liczyć.
Panie wójcie, zabierając głos, zapomniałem, a kto ma was chronić, jak nie Gryf Pomorski? No musi być. No, myślę, że znajdzie fajne miejsce w waszych obiektach i pamiętajcie, że on może groźnie wygląda, ale on jest sympatyczny.
Gratulacje i podziękowania.
Dziękujemy.
Kowo, Łebno, Kielno, Przetoczyno, Bojano i Szemud. Składam najlepsze życzenia z okazji tego dzisiejszego święta.